Chciałbym się pochwalić zrobionym przeze mnie wiatraczkiem domowej roboty. Wiadomo, upały są. Do budowy wiatraczka wykorzystałem starą lampkę biurkową, taką na antence, śmigiełko już też od jakiegoś starego wiatraczka, silniczek 6V od radiomagnetofonu i ładowarkę od telefonu komórkowego. Telefon padł, ładowarka przeżyła, więc wiatraczek posiada regulowaną wysokość, skrętność, o, <laughs> można sobie do dołu, z powrotem do góry. I co najważniejsze, chłodzi w upalne dni.